STS. Wspieramy polski sport.
Trenerze, byliśmy świadkami rekordu Polski, kobiecego, ale ponad 120 metrów to naprawdę robi wrażenie przy tym, na jakim etapie Polska jest w kobiecych skokach.
No tak, myślę, no wreszcie skoczyła Kamila normalny skok tutaj na dużej, tak jak umie skakać po prostu. Wiadomo, one mają mało skoków na tych skoczniach, no <laughs> raptem skoczyliśmy chyba 20 w zimie teraz skoków na tych dużych i no i myślę, że to jest dobra nauka dla nich na zawodach, na tych dużych skoczniach, po prostu uczyć się i poprawiać i wreszcie taki normalny, dobry skok skoczyła. Kinga też bardzo dobry skok skoczyła, tylko no wiadomo, no troszkę warunki dzisiaj też odgrywają rolę.
To były takie dobre skoki, czy tam właśnie wiaterek pomógł troszkę naszym dziewczynom?
No ja myślę, jest cały czas z tyłu ten wiatr, ale raz mniej, raz więcej. No i tak jak ktoś ma mniej, to wiadomo, no można dalej polecieć.
W przypadku naszych dziewczyn, tutaj porównując Oslo i Lillehammer, ta różnica jest kolosalna. To skocznie się różnią, czy nasze zawodniczki zmieniły aż tak bardzo swoje próby?
No troszkę pozmienialiśmy też, wiadomo, to są większe skocznie, a głównie trenowaliśmy na małych, troszkę trzeba było pozmieniać. One musiały w to uwierzyć, że troszkę inaczej trzeba to zrobić. A też no, co do Oslo, no do Oslo one pierwszy raz na tej skoczni w ogóle były i myślę, że tam nie czuły się komfortowo, no i te skoki wyglądały jak wyglądały, ale myślę, że teraz będzie coraz lepiej.
Tutaj Kamila mi tłumaczyła, że bardzo ważne w skokach kobiet jest zaufanie na linii zawodniczka-trener. I jak trenerzy reagują po takim weekendzie jak w Oslo, kiedy wiadomo, te dziewczyny to są młode osoby, bardzo przeżywają te porażki.
Tak, wiadomo, no dużo muszę z nimi też rozmawiać i ich też nastawiać. Wiadomo, że też muszę się zdenerwować czasem i pokazać im, że nie tędy droga i po prostu naprowadzić trochę inaczej. No i myślę, że to trochę, no nie trochę, zafunkcjonowało bardzo dobrze na dzisiaj, na te kwalifikacje.
No jak tutaj słyszymy, raptem 20 kilka skoków na dużych skoczniach, one faktycznie tak szybko łapią, o co w tym chodzi, czy troszkę przypadek, że skocznia tutaj podpasowała?
No ciężko mi to powiedzieć, muszę z nimi porozmawiać, ale myślę, że ta skocznia też już tutaj właśnie skakały w grudniu, bo był Puchar Świata, ale też raptem 3 skoki miały na tej skoczni. No myślę, że one trochę muszą uwierzyć w to, że na tych dużych też da się Te błędy poprawiać i szczególnie na treningach i na takich skokach kwalifikacyjnych. Muszą w to uwierzyć po prostu.
To dlatego zmiana planu właśnie i przylot tutaj do Norwegii, żeby jeszcze troszkę w tym sezonie wycisnąć, takiej pewności siebie może dodać?
Tak, ja chciałem, żeby one właśnie trochę doświadczenia złapały na tych głównie dużych skoczniach, bo no jest ich coraz więcej w tych skokach kobiecych, będzie coraz więcej tych pucharów na dużych skoczniach i muszą się uczyć. No są to młode zawodniczki, no ale już powoli muszą wskakiwać na ten trochę poziom wyższy.
To jest ostatni etap ich sezonu, tutaj Norwegia, czy jeszcze wylot do Rosji jest planowany zaraz po Trondheim?
Nie, to jest ostatni etap i do Rosji już nie lecimy, po prostu do Trondheim i kończymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.